Witam Państwa. Deszczowo-burzowy front, który w wielu miejscach nie dał spokojnie spać podczas ostatniej nocy, przyniósł przewidywaną zmianę pogody. Oprócz chmur i deszczu ochłodziło się i w ten sposób odpoczywamy od upałów, a jeszcze wczoraj, jak na Podkarpaciu, notowaliśmy rekordowe jak na sierpień trzydzieści trzy stopnie w cieniu. Tymczasem dzisiaj już tylko dwadzieścia dwa. Czy to już koniec gorącego lata? Trudno jeszcze o tym przesądzać, ale dużo łatwiej przewidzieć, co czeka nas w najbliższych dniach i o tym już teraz. Noce jeszcze dość ciepłe, choć teraz już z bardziej rześkim powietrzem. Dziś bez burz, co najwyżej z niewielkim deszczem w okolicy Mielca, Dębicy czy Krosna. Poza tym pogodnie. Środa z umiarkowanym ciepłem do maksymalnie dwudziestu czterech czy dwudziestu sześciu stopni, ale na początku dnia jeszcze mają przeważać chmury z przelotnym deszczem, a po południu coraz więcej rozpogodzeń. Niestety, ze względu na dość szybko spadające ciśnienie, biometr będzie dla nas niezbyt korzystny. I to jest zapowiedź znów bardziej pochmurnego czwartku i z przelotnym deszczem przy temperaturze ledwo przekraczającej dwadzieścia stopni. Za to świąteczny piątek zapowiada się dużo ładniej, bo słonecznie, z przyjemnym ciepłem do dwudziestu sześciu stopni. Z kolei sobota i niedziela pogodne, ale już z możliwością pojawiania się burz przy maksymalnej do dwudziestu czterech w sobotę, dwudziestu jeden w niedzielę. Zatem ci, którzy już mieli dość upałów, mogą teraz odetchnąć z ulgą. Do zobaczenia.